Prezydent Świnoujścia Janusz Żmurkiewicz poprosił o pomoc Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Chodzi o przejście graniczne Świnoujście-Garz. Część mieszkańców kurortu pracuje w przygranicznych niemieckich miejscowościach i regularnie podróżuje między Polską a Niemcami. To przejście otwarte dla podróżujących, dla mieszkańców Świnoujścia, którzy wracają z pracy z Ahlbecku czy Heringsdorfu. To stwarza duże zagrożenie w związku z pandemią koronawirusa, mówi Janusz Żmurkiewicz.
No, kontrola jest, bo każdy ma mierzoną temperaturę, ale czy ta kontrola, czy pomiar temperatury odpowiada na pytanie, czy ktoś jest zainfekowany, czy nie, myślę, że nie do końca. Więc niby granica jest zamknięta, bo turyści, goście przyjeżdżający, nawet my mieszkańcy nie możemy się udać, bo poddani będziemy przy powrocie kwarantannie, a ludzie, mieszkańcy naszego miasta codziennie przekraczają granice poza wszelką kontrolą. Czyli tak naprawdę zamknięcie tej granicy to jest nie do końca skuteczne. Nie osiągnięto efekt, który chcieli ci, którzy to wprowadzali, uzyskać.
Niedługo część hoteli po stronie niemieckiej zostanie zamkniętych, dodaje prezydent Świnoujścia.
Sytuacja się jednak trochę zmieniła ostatnio, bo wedle mojej wiedzy, dzisiaj rozmawiałem z panią burmistrz Heringsdorfu, nastąpiła blokada wyspy, między innymi wszystkich wysp niemieckich decyzją rządu, czyli wyspa Uznam jest również blokowana, jeżeli chodzi o przyjazd turystów z Niemiec na wyspę i to spowodowało, że hotele za moment przestaną funkcjonować i to spowoduje, że ci nasi mieszkańcy pracujący w hotelach, no niestety nie będą musieli codziennie tam dojeżdżać. Natomiast restauracje dalej pracują i ci, którzy pracują w restauracjach, ci, którzy pracują w domach opieki, opiekując się starszymi obywatelami niemieckimi, dalej będą dojeżdżali. Więc trochę zmniejszył się zakres, ale dalej problem pozostał.
Teraz samorządowcy czekają na odpowiedź resortu. Bartłomiej Czetowicz, Radio Szczecin.